Cześć, cześć, siemanko wszystkim, ja nazywam się Olo, witajcie w kolejnym materiale. Na tym właśnie kanale witam Was w materiale poradnikowym. Porozmawiamy sobie o Shoreline i o dropie z Shoreline'a z kluczyków, które są najważniejsze na tej mapie. Oczywiście ja mam większość kluczy potrzebnych mi do dropienia resortu, także zaraz sobie tam będziemy wchodzić i oczywiście będę Wam pokazywał te kluczyki, które są wartościowe, które warto sobie właśnie dropić i co ciekawego tam się oczywiście wydropi. Jak mamy oczywiście helikopter, stoimy na wprost resortu, po prawej stronie mamy stronę niebieską, po lewej stronie mamy stronę oczywiście czerwoną. Na stronie niebieskiej musimy uważać, ponieważ sanitar się dropi. Dropi, bardziej respi się sanitar, czyli boss tej mapy. No i trzeba uważać, ponieważ on bardzo mocno bije. Jak mamy karetkę naprzeciwko siebie, jak widzicie, tam się dropią niebieskie albo zielone karty do labów, także warto sobie sprawdzać tą karetkę. No i teraz tak, biegniemy sobie na niebieską stronę. Pierwszy pokój jest to 110. Pierwszy pokój jest to 110, jest to klucz po bossie właśnie po sanitarze. Sanitar dropi kluczyk, który właśnie otwiera tutaj właśnie te wejście. Ja tego kluczyka nie mam, bo on jest strasznie drogi, jeżeli chodzi o wymianę. Także tam macie spawny Lediksów, różnych medykamentów, ale przede wszystkim Lediksów, dlatego tutaj się chodzi właśnie do tego Shoreline'a, żeby Lediksy wydropić. Także jeden Ledix to jest tak naprawdę milion zarobkowego rubla. Także warto sobie ten kluczyk jakoś tam skombinować, czy to zabijając po prostu bossa, czy to na przykład wymieniając się na markecie. No i kolejny kluczyk jest to 107. Ja już tutaj otworzyłem, ponieważ drugi raz nagrywam ten materiał na tym rajdzie. Dlatego 107, jak widzicie, to jest właśnie ten kluczyk 107. On tutaj przede wszystkim dropi nam karty graficzne, Tetrisy tutaj można sobie wydropić. Tutaj można sobie wydropić oczywiście medykamenty. Tutaj mamy jedną i drugą skrzynię z medykamentami. Tu mamy torbę, a na tym tutaj stole dropią się różne przedmioty, jeżeli chodzi o crafting. Potrzebne oczywiście, tak? Także to jest 107, ona została otworzona, bo mówię, drugi raz nagrywam na tym materiale ten materiał. Także idziemy sobie wyżej i kolejny kluczyk. Kolejny wartościowy kluczyk jest to albo 226, albo 222. Jak widzicie, 222 jest otworzone, no bo mówię, nagrywam drugi raz, tak? Polecam 222, ponieważ on jest trochę tańszy, a daje nam to samo, ponieważ te dwa pokoje są połączone ze sobą. Także wchodząc 222 mamy spawn pierwszy Tetrisów, kart graficznych. Tutaj możemy wydropić bitcoiny, różne lwy, nie lwy, Rolexy, także trzeba uważać, patrzeć. Jedna skrzynia, druga na granaty, skrzynia na broń. Tu mamy oczywiście pancerną skrzynię, proszę bardzo. Muszę zamknąć, bo nie przejdę. Tutaj oczywiście mamy spawn jedzenia. Tutaj podobno rarowe rzeczy też się respią. Tutaj oczywiście na tym spawnie. I podobno na łóżku coś ciekawego też może się wydropić. I tutaj mamy oczywiście spawn skrzyni z bronią. No i tutaj wydropiłem dzisiaj Ledixa. Wydropił mi na tej ostatniej półce wydropił mi Ledix, także tu jest wartościowy klucz. Polecam 222, bo jest trochę tańszy niż 226 po prostu, tak?
Także biegniemy dalej. Z tego piętra tak naprawdę mamy wszystko. Biegniemy na piętro wyżej. Biegniemy na piętro wyżej i tu mamy pierwszy oczywiście kluczyk, który jest nam potrzebny. Jest to właśnie ten kluczyk, proszę bardzo. Chwilę dla was, żebyście mogli sobie screeny zrobić. Oczywiście 222, no to był standardowy klucz 222, nie? Do tego pokoju niżej. No i teraz tak, otwierając to, oczywiście otwarte. Tutaj mamy spawn gold chainów i tutaj mamy spawn karty graficznej. Tutaj respią się karty graficzne. To mamy jeden komputerek, czyli kartę graficzną. Jakieś dodatki do broni tutaj możemy sobie znaleźć. Czasem ciekawe naprawdę wydropią. Jedna oczywiście torba do lutowania. Także to jest wszystko, jeżeli chodzi o tą część tutaj. Teraz biegniemy sobie w tą stronę. Tu mamy Marka w 321. Tu mamy Marka, który zawsze jest otwarty. Warto sobie sprawdzać uszy, ponieważ w uszach można wydropić gold chainy. Tutaj naokoło, tak samo gold chainy, bombki, nie bombki, bo teraz jest event świąteczny. Także tu można sobie ciekawe bombki, ciekawego gold chaina oczywiście wdropić. Kolejny kluczyk, który jest nam potrzebny, jest to 300, 316. Gdzie on jest? Halo, halo. O, 316, tak? Kolejny kluczyk, który jest wartościowy. Jest to oczywiście 316, proszę was bardzo. Ten kluczyk to jest ten, o, 316, tak? Tutaj mamy spawn po prostu dodatków do broni i amunicji. Jak widzicie, dodatki do broni. Dodatki do broni. Jedna skrzynia na broń, druga skrzynia na broń. Także warto sobie tutaj oczywiście przychodzić. Tu mamy spawn medykamentów. Także to jest wartościowy klucz, jeżeli chodzi o oczywiście... O, coś tam, pa, znika? Znika? Jest. Ciekawe. To jest oczywiście kluczyk, jeżeli chodzi o dropy dodatków do broni po prostu, tak? Teraz biegniemy w tą stronę. Musimy sobie przejść oczywiście przez pokój. Tędy, tędy. I jesteśmy tutaj. Jeżeli przeszliśmy... Aha, jeszcze mamy 303, 314, 313. Nie musimy tak naprawdę przebiegać przez ten pokój, co teraz przebiegłem. Jeżeli mamy te kluczyki, ponieważ 313 i 314 jest połączone razem ze sobą. Otwieramy 313. Tu mamy spawny Lediksów. Tu trzeba uważać, u góry. Spawny Lediksów. Jedna skrzynia na broń, medykamenty. I tutaj mamy oczywiście kolejną skrzynię na broń. Nie wiem, czy coś ciekawego tutaj się dropi. Nie wydropiłem jeszcze. No i tu mamy 314, także mówię wam, 313 i 314 jest połączone razem ze sobą. Trzeba mieć kluczyki oczywiście 313 albo 314. Są to właśnie te kluczyki, nie? Także warto sobie je też oczywiście zaopatrzyć się w nie i skraca nam to trochę drogę. No i mamy oczywiście szansę na jakieś bronie. 310. Kolejny kluczyk oczywiście wartościowy do zarobku jest to 310.
Proszę Was bardzo, to jest właśnie kluczyk, który już nie otwierałem, także możemy sobie wejść. I tutaj się dropią tak, tutaj się dropią bitcoiny, różne Rolexy, gold chainy, nie gold chainy, lwy, koty, figurki, nie figurki. No jak zwykle oczywiście mi to nie wydropiło, ale tutaj się to wszystko dropi. Widziałem na własne oczy, jeszcze nie wydropiłem tutaj nic ciekawego, ale widziałem. Tu mi się kot raczej, no raz mi się kot zrespił, no to można powiedzieć, że jednak sprawdzone info, nie? Potem biegniemy do 308, która jest właśnie tutaj, zaraz po boku. 308 to jest oczywiście ten kluczyk 308, nie? Wchodzimy sobie i teraz tak, medykamenty, nie medykamenty, dodatki do broni, nie dodatki do broni. Przechodzimy sobie, przeskakujemy raczej, a nie przechodzimy. O, proszę Was bardzo. Jedna skrzynia na dodatki. Tutaj na tym respią się bombki, nie bombki, więc pewnie koty, lwy i takie coś też by się rozpiło. Tutaj mamy przede wszystkim komputery. 308 to znaczy komputery, tak? Mamy 4 komputery, czyli 4 szanse na karty graficzne w tym pokoju. Także proszę Was bardzo. I teraz tak, tak naprawdę z tej strony, jeżeli się nie mylę, mamy chyba wszystko, tak? 2, 2, 2, to, a, jeszcze 205. 205 jeszcze Wam nie pokazałem, więc biegniemy sobie tutaj, biegniemy sobie tutaj. I tu jest 205, ale trzeba uważać, ponieważ z drugiej strony może nas ktoś zesnajpić, bo to jest tak jakby połączenie tego resortu niebieskiego i czerwonego, tak? Łatwiej mi jest tak wymawiać, dlatego mówię niebieski i czerwona strona, bo to jest łatwiej dla mnie po prostu to wymawiać. Także kolejny kluczyk jest to 205. Proszę Was bardzo, 205. Tutaj co mamy ciekawego? No, tu mamy spawn oczywiście bitcoinów, Rolexów, Tetrisów, lwów, nie lwów. Tutaj mamy ten spawn, czyli tak zwany rarowy. Broń mamy tutaj po prawej stronie, się respi. Tutaj mamy medykamenty, nie medykamenty, skrzynia, nie skrzynia, kolejna skrzynia. Nie wiem, czy coś ciekawego tutaj może ciekawego coś wydropić. Jeszcze nie wydropiłem, ale tu jest dużo, dużo skrzyń na bronie i dodatki do broni, tak? Dobra, no i teraz mamy tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o niebieską stronę resortu. Teraz biegniemy na czerwoną stronę właśnie tego resortu. Trzeba uważać, jak będziemy przebiegać, bo skina nas mogą ściągnąć, mogą nas z lewej strony z helikoptera, no i po długości może ktoś nas ściągnąć, tak? Jeżeli jesteśmy na czerwonej stronie, to od razu biegniemy sobie do góry. Tutaj, tutaj, tutaj. Biegniemy sobie od razu w lewo. Biegniemy sobie do 301. Jest to naprawdę wartościowy kluczyk. Tutaj znalazłem karty graficzne, tetrizy, nie tetrizy. Także tutaj u góry mamy szansę na Ledixa, ale tutaj, o właśnie, widzicie, kartę graficzną. I trzeba uważać, ponieważ ta karta graficzna, ona potrafi się schować po prostu pod.
Pod dywanem. Ja znalazłem Ledixa po prostu jadąc sobie myszką. Tutaj, myszką i nagle mi się podświetliło, że jest Tetris. Gdyby nie to, to bym po prostu nie znalazł tutaj tego Tetrisa. Także warto sobie uważać na tą 301. Ona jest bardzo droga. To jest chyba kluczyk, który najwięcej rzeczy potrafi wydropić, jeżeli chodzi o Ledixy i jeżeli chodzi o Tetrisy i karty graficzne. Także warto sobie tutaj przychodzić. On jest chyba 800 tysięcy warty. Po drugiej stronie mamy szansę na karty graficzne, dwa razy komputerki i karty graficzne dropi się tutaj na stole. No i szansa na RR-kę, ponieważ tutaj w tej zielonej skrzyni dropią się RR-ki, tak? To mamy szansę na medykamenty i coś ciekawego tutaj zawsze może się wydropić na oczywiście tym łóżku. Także trzeba uważać sobie, jeżeli będziemy dropić 301. 306 jest to klucz questowy, który jest Wam potrzebny. Kosztuje 500 albo 600 tysięcy. Mamy dwa skawy, które leżą. Można sobie je przelutować. Tutaj mamy oczywiście questa do... Ale wieje! Tu mamy questa oczywiście do odebrania, także trzeba uważać. No i teraz tak. Schodzimy sobie w dół. Niech ja tylko zobaczę, na pewno wszystko mam. Tak, wszystko mam. Teraz tak, nie wiem, co to jest za klucz 207, ponieważ tutaj jest 207. Jest to oczywiście ten klucz 207, że tak powiem, tutaj. Na czerwonej strefie, ale on zawsze otwarty. Więc nie wiem, czy to jest po prostu jakiś błąd tego klucza, czy co, bo tutaj zawsze jest otwarte wszystko. Więc nie wiem, nie rozumiem tego klucza 207. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi, dajcie mi znać, bo nie wiem po prostu, o co chodzi z tym 207, tym kluczem. Może ja coś nie wiem, albo coś jest zepsutego po prostu. Także biegniemy sobie w tą stronę, przeskakujemy. No i teraz tak, tutaj mamy tak naprawdę fajne pokoje. 216, pierwszy pokój. 216, tutaj mamy szansę na elektronikę. Tutaj mamy skrzynię na broń, amunicja, jedzenie. Dwa razy amunicja na granaty, skrzynka na granaty, medykamenty. Proszę Was bardzo. Także fajny, fajny tutaj pokoik jest. Teraz biegniemy do 220. To są oczywiście te kluczyki. To są oczywiście te kluczyki 220, 301, 216, które byliśmy przed chwilą. Także to są to właśnie klucze, nie? I teraz będziemy szli do 221, już zawczasu pokazuję. 221, ale wchodzimy najpierw do 220. Tutaj mamy szansę na medykamenty, jedna skrzynia do przelutowania, druga skrzynia do przelutowania, medykamenty plus rarowe rzeczy takie jak bitcoiny, nie bitcoiny tu się dropią. Tutaj oczywiście medykamenty, skrzynia.
Tutaj sobie możemy popatrzeć, co tam ciekawego. <laughs> Także nie wiem, czy 219 też jest właśnie kluczyk, ale ja go nie mam. Bo tam widziałem jakieś dropy, więc chyba da się wejść do 219. Dobra, kolejny wartościowy kluczyk i chyba jeden z wartościowych na tym właśnie skrzydle. Jest to 221. Czyli to, co przed chwilą pokazywałem. 221. Tutaj dropią się czerwona karta do labów. Tutaj mamy tak, szansę na medykamenty, jedna skrzynia na broń. Po prawej stronie mamy szansę na oczywiście medykamenty. Na łóżku coś ciekawego może się wydropić. I oczywiście tutaj na torbę, tak? Tutaj mamy torbę. No i oczywiście kolejny pokój. I to jest właśnie ten pokój z czerwoną kartą do labów. Tutaj się dropi czerwona karta do labów. Na tym właśnie baniaku. Tutaj mamy amunicję, dwie szafki na broń. Proszę was bardzo. Pyk, pyk. Na broń. I oczywiście leki. Tonę jedzenia tutaj, ale przede wszystkim czerwona karta do labów tutaj się właśnie dropi. Więc warto sobie tutaj przychodzić. Dobra, teraz biegniemy tak. 221 zrobiliśmy, 216 zrobiliśmy, 220 zrobiliśmy, 207 nie wiem. I teraz biegniemy sobie do 104. 104, czyli trzeba zejść na dół. Ona jest właśnie tutaj, 104. Proszę bardzo. Otwieramy, tutaj mamy szansę na dolary, ale też mamy chyba szansę na kartę graficzną, znaczy nie graficzną, tylko kartę do labów. O. Tutaj mamy oczywiście medykamenty, tu medykamenty. Także tutaj się przychodzi po właśnie tą kartę do labów. No i tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o kluczyki tutaj, które chciałem wam pokazać. Jeszcze jeden jest tutaj kluczyk questowy, do którego jeszcze nie mam dostępu. Jest to 112, jest to kluczyk questowy, tam się też dropią właśnie lediksy podobno, karty do labów. No nie wiem, co tam się dropi tak naprawdę, bo ja tylko słyszałem, co tam się dropi, ale jeszcze tam nie byłem, nie? Teraz tak, jeżeli chodzi o kluczyki, to mamy wszystko. Teraz sobie idziemy do kina. Idziemy sobie do kina, ale zanim, o czekajcie, zanim pójdziemy do kina, to jeszcze pójdziemy w jedno miejsce. Tylko niech ja znajdę zejście do tego miejsca, bo potrzebujemy zejść do piwnicy. Potrzebujemy zejść do piwnicy i to chyba tędy zejdziemy, tak? Tak, o właśnie tędy zejdziemy do piwnicy. Tutaj. Tutaj mamy oczywiście siłownię. W siłowni mamy spawny czerwonej karty do labów. Tutaj może się nam wydropić czerwona karta do labów. Plus wiem, że tutaj jeszcze spawn jest koło tego laptopa czerwonej karty do labów. Także tutaj mamy dwa spawny, nie? Dobra, biegamy sobie do góry. Teraz idziemy sobie na kino.
Wróć. W tą stronę. Idziemy sobie na kino. Na kinie mamy spawny kart graficznych, bo mamy komputery przede wszystkim. No i mamy spawny czerwonej karty do labów, która jest chyba najdroższym itemem w grze, tak mi się zdaje. I oczywiście Ledixa mamy spawny. Ledixy się dropi tutaj. Jeżeli chodzi o Ledixy, dropi się na tej niebieskiej tatce. Teraz biegniemy sobie do góry. Biegniemy sobie do góry i teraz na lewo. Na lewo biegniemy i teraz tak. Tutaj mamy spawn czerwonej karty do labów. Czerwona karta do labów. Tutaj mamy spawn oczywiście do craftowania, komputerki, nie komputerki. Tutaj mamy oczywiście też wejście do komputerów. Tu mamy jeden komputerek, tu mamy elektronikę. No i tutaj mamy tak samo spawn różnych rzeczy do craftowania, które są nam potrzebne do oczywiście hideoutu. Tu mamy sejfik. I tutaj mamy kolejne, oczywiście, jeżeli chodzi o komputerki, czyli o karty graficzne. Także tutaj, jeżeli chodzi o te kino, to najważniejsza jest ta karta graficzna. No karta graficzna jest ważna, karta oczywiście do labów, czerwona. No i Ledix, który się dropi właśnie tam. No i dobra, to tak naprawdę było wszystko, jeżeli chodzi o ten Shoreline, jeżeli chodzi o te klucze. Tu macie sobie wszystkie klucze, które ja używam. Możecie sobie na przykład zrobić teraz screena. Oczywiście kamerki na tym materiale nie było, ponieważ no jestem niewyjściowy teraz, jest rano, także nie będę tutaj pokazywał siebie, ale po prostu chciałem wam nagrać ten materiał, bo dawno nie było żadnego poradnika, chyba z tydzień czasu nie było poradnika, a grywam teraz Shoreline'a, bo kupiłem sobie kluczyki, więc chodzę sobie dropić na Shoreline'a, więc fajnie tutaj się dropi. Więc zapraszam was oczywiście na live'iki, codzienne live'iki, oczywiście łapeczki w górę na kanale. Widzimy się na kolejnych live'ach, na kolejnych materiałach. Do zobaczenia. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, co chcielibyście za odcinek z poradnika tym razem dostać. Do zobaczenia, do kolejnych materiałów, do kolejnych live'ów. Cześć, cześć.